Pani Aldona Krupa-Gawron, zawsze uśmiechnięta. To jest ten moment, kiedy się można cieszyć, ponieważ wszystkie zespoły, od najmniejszych maluszków po naprawdę babcie, specbabcie występują.
Tak.
Wszystko to wygląda imponująco. Forma jest taka naprawdę wysoka. Jak to one robią, jak ty to robisz?
Kochani Państwo, za tym kryje się ogrom pracy, mnóstwo prób. Każda grupa ćwiczy 2 razy w tygodniu. Ćwiczymy każdą sobotę, niektóre grupy także niedzielę. Jeździmy na obozy kondycyjne, artystyczne. Naprawdę, naprawdę bardzo dużo pracy.
Prób mnóstwo.
Tak. Ogrom pracy, mnóstwo prób, dużo poświęcenia. Tym bardziej, że równolegle oprócz tego koncertu cały czas na bieżąco utrzymujemy na wysokim poziomie Wesele Śląskie, dlatego że pomiędzy koncertami mamy jeszcze kolejne edycje Wesela Śląskiego.
Wiem.
Tak jak będzie to za tydzień tutaj na deskach Raciborskiego Centrum Kultury już w niedzielę 15 grudnia o 17:00. Po raz kolejny zapraszamy na Śląskie Wesele. Także praca, praca i jeszcze raz praca.
Wydaje mi się, że najbardziej cię jakby raduje, tak bawi to, jak widzisz te maluszki, jak wychodzą, ale też jak specbabcie wystąpiły, to ty im pokazywałaś po kolei te <laughs> układy, byłaś ich trenerką. Było widać, że ty jakby dajesz im siebie.
Nie, ja myślę, że odwrotnie, to oni dają mi siebie. Ktoś mnie pyta, czy nie czuję się zmęczona tą ilością grup. Kochani, jak wchodzę na próbę, to się zaczyna ta pora dnia, kiedy odpoczywam. Wszystko, co jest związane z organizacją, z logistyką, z działaniem stowarzyszenia jest dla mnie męczące, ponieważ nie mamy nikogo zatrudnionego, nie mamy pracowników kulturalno-oświatowych, nie mamy żadnych kierowników, wszyscy pracują społecznie, nad wszystkim muszę czuwać ja, więc to jest dla mnie męczące i irytujące. Natomiast w momencie, jak wchodzę na próbę, to dla mnie to jest to clue, to najważniejsze, to sprawia mi ogromną przyjemność.
To jest bardzo ważne, że wszystkie wasze koncerty są charytatywne. Zawsze pomagacie. To nie jest tylko tak, że sprawdzacie się, że czy te wszystkie starania, próby wyszły dobrze na scenie, tylko wy dajecie taką cząstkę tutaj właśnie części siebie, bo pani Kosteczka to jest też źródło.
Pani Kosteczka to jest wolontariusz, który jest w źródle codziennie, pomaga. Jej mąż również pomaga, tańczą jej zdrowe dzieci, więc Marek i Kinga. No a Judyta ma mniej szczęścia i chcemy jej tego szczęścia dzisiaj nieco dodać.
Piękne rekwizyty podczas licytacji. Macie nie tylko, że tutaj słodkości przygotowane przez rodziny, ale na przykład macie jakieś gadżety takie spoza Raciborza nawet.
Ja nie wiem, jak to się dzieje, ale przyjeżdżają ludzie z zewnątrz, bardzo daleka i przywożą czy koszulki właśnie z autografami słynnych ludzi, czy też kupują misie, które są na licytacji, pieczą torty, robią stroiki.
Takie stroiki no, to są fantastyczną rzeczą przed świętami, także no, dzieje się tak mimo naszej woli. To jest gdzieś tam u góry ktoś czuwa nad nami i czuwa, mam nadzieję, nad Judytą.
Raciborzanie pokazali dzisiaj taniec mołdawski, w ogóle bardzo taki ekscytujący, taki naprawdę robiący świetne wrażenie. Ty to zaczerpnęłaś, to jest owoc podróży waszych.
Tak, to jest owoc podróży, podobnie jak tańce huculskie, tańce biłgorajskie. Mamy mnóstwo jeszcze innych układów. No, podróżujemy po świecie, uczymy się, zapraszamy ludzi na warsztaty. Wszystkie układy są mojego autorstwa, a więc muszę dbać o to, żeby były prawidłowo ułożone, zgodnie z tradycją, zgodnie z danym regionem, żeby stroje nie były udziwnione, tylko takie jak naprawdę kiedyś, jakich się tańczyło. No, na razie się wszystko udaje.
Jeszcze zapytam o te plany podróżowe, bo słyszałem, że Kolumbia to jest jakiś gdzieś plan, ale Afryka, nie pamiętam, czy byliście już w Afryce?
Byliśmy w Afryce, byliśmy w Maroko. No i od 3 lat dyrektor festiwalu w Maroko znowu nas bombarduje, zaprasza. No i być może w tym roku pojedzie jedna grupa folkloru, jedna grupa mażoretek właśnie do Maroko, do Casablanki.
Dobra. Oho, proszę. Dzięki bardzo, fajnie.
Dziękuję.